Jak zaplanować pracę na wydziale mas w firmie produkującej kosmetyki, na przykład takie jak ta tutaj? No ja w tym filmiku będę chciał zaplanować produkcję masy perłowej i masy czerwonej. No dobra, to zaczynajmy w takim razie. Co ja tutaj mam? Otóż z prognozy przyszło do mnie kilka zleceń na wyprodukowanie masy perłowej i masy czerwonej. W jakiejś ilości kilogramów. Tutaj żądana data realizacji na razie jest dość odległa. Tym bym się nie przejmował, mamy różne priorytety, ale ja sobie tutaj powiem, dobra, to zacznijmy sobie produkować tą masę czerwoną, a potem będziemy sobie analizowali, co takiego tutaj się zadziało. No, mogę tylko powiedzieć tyle, że w przypadku produkcji kosmetyków to mamy do czynienia z produkcją wsadową. Tutaj tych operacji wsadowych jest bardzo dużo, operacji uzależniających wsad, operacji, w których nie jest obojętne, co trafi na który zasób po kolei, więc tutaj tych reguł musiałem troszeczkę zdefiniować, żeby Państwu zademonstrować, zasymulować taką produkcję masy kosmetycznej. No i teraz sobie popatrzmy może, bo on tutaj już skończył, co takiego tutaj się stało. Otóż tak, najpierw jest proces naważania, w którym jest jakiś pracownik naważania i on z tych 5 zleceń naważył tak, ponieważ stwierdził, że do naszego później topielnika i mieszalnika idzie tak zgrupować ten nasz wsad. Tak, tu mamy mieszalnik, o tutaj jest, tu jest mieszalnik, tu jest topielnik, że idzie zgrupować tak, bo nie przekraczamy tutaj wartości maksymalnej. Ja sobie podejrzę na mój mieszalnik masy i on ma maksymalną wielkość 50 litrów, 5000 litrów, ale proszę zwrócić uwagę, że on nie jest bezstratny, czyli nie możemy całej tej masy odzyskać w procesie, więc tutaj jest prowadzona strata masy. W ogóle cały mieszalnik grupuje wszystko po kolorach, żeby tutaj używa dodatkowych parametrów 3D, żeby zgrupować po kolorów. Czas grupowania wsadu jest 5 dni. Typoszeregów nie ma zdefiniowanych, ale właśnie tutaj jest taka zagadka. Sam zasób jest zasobem wsadowym. No właśnie i tutaj mamy pięknie to ułożone, czyli jest proces naważania, faza topienia tłuszczy, następnie te tłuszcze przechodzą do mieszalnika, a potem ta masa, którą sobie już zrobiliśmy i masa, którą przemieściliśmy do naszych pojemników, jest poddawana procesowi sezonowania. No dobrze, to teraz sobie wprowadźmy drugą masę. Zobaczymy tutaj, puścimy sobie produkcję tych naszych wszystkich mas, czyli dołożymy masę perłową również do produkcji. Niech hal tutaj się troszeczkę popoci.
A my sobie może tak, jeszcze tutaj pokażę, albo może za chwileczkę, najpierw niech on tutaj skończy to harmonogramowanie, on tutaj już kończy. Tu ma dość dużo tych zasobów wsadowych, bo ja założyłem, że zarówno naważanie, że zarówno topielniki, że zarówno mieszalniki są zasobami wsadowymi. Natomiast proszę zobaczyć, komora do sezonowania masy jest u mnie ustawiona jako zasób o nieskończonej zdolności produkcyjnej. No i teraz proszę zobaczyć, co tutaj mamy. Naważamy jakąś masę. Przepraszam, składniki do naszej masy. Następnie topimy tłuszcze, ale tu jest jakaś dziwna przerwa. Dlaczego on na przykład tu nie zrobił? No dobrze, ale popatrzmy na pierwszy przypadek. Tu topimy. Ja może wyłączę sobie na chwilkę tutaj pracowników, a wybiorę tylko, co tu jest, maszyny, być może jakaś komora jest. Nie, komory nie ma, ale tutaj może być jakiś bufor na przykład. Co tu jeszcze może być za jakiś zasób taki <clears throat> ciekawy? Stanowisko robocze może. O właśnie, czyli mamy tak, proces naważania, proces topienia tłuszczy, wszędzie są to procesy wsadowe, proszę zobaczyć, proces mieszania i następnie już proces sezonowania, tak jak ta masa była znana. No właśnie, ale tu proszę zobaczyć, jest pewna taka odległość. Dlaczego on na przykład tego tu nie zrobił? Otóż nie zrobił tego tutaj z powodów takich pewnie oczywistych, że gdyby zrobił tutaj, to stopione tłuszcze straciłyby swoją temperaturę, czekając na mieszalnik, bo tu się kończy praca. I prawdopodobnie ja tutaj ustawiłem, że jest bardzo ważny parametr, tak jest, że czas przesunięcia do kolejnej operacji jest maksymalnie 15 minut. No mógłbym tutaj wprowadzić inny, czyli między topieniem a mieszaniem nie może upłynąć więcej niż 15 minut. No mógłbym ustawić, że ma być inaczej, że może być na przykład tutaj minuta i możemy zobaczyć, co się wtedy zadzieje. Zadamy Halowi kolejną zagadkę, na pewno bardzo się ucieszy z takiego zadania, więc dajmy mu minutę, czyli to będzie prawie przysunięte. No on oczywiście musi taką przestrzeń tutaj znaleźć w trakcie harmonogramowania, ale no tutaj widzimy, że jest pewien odstęp, tak, tutaj, a powinien być teraz ten odstęp dużo, dużo, ja sobie przyłożę kursor tutaj, powinien być dużo, dużo mniejszy ten odstęp. O właśnie, widzimy i rzeczywiście tak się zadziało. No ale to są już bardzo skomplikowane procesy, które dzieją się pod spodem, więc jak widzimy, on tu bardzo pięknie ułożył nam zarówno naważanie, topienie tłuszczy, mieszanie na mieszalniku, jak i potem proces sezonowania i później pewno byśmy zdefiniowali proces konfekcjonowania, gdybyśmy z tej masy chcieli wyprodukować jakiś krem na przykład krem do opalania, albo taki właśnie krem, jaki prezentuję tutaj, o, za mną teraz na przykład. No dobrze, jeżeli to jest ciekawe, widzielibyście Państwo, że to mogłoby być to, co pomogłoby Wam lepiej wykorzystać zasoby w Waszych wydziałach przygotowania mas i w trakcie procesu mieszania, sezonowania i tak dalej, w coś, w czym HAL się doskonale sprawdza, to zapraszam do kontaktu. Dziękuję bardzo. Janusz Pieklik.